Agata Majewska, dzień dobry, konserwator zabytków. Witam serdecznie. <laughs>
Pani Agato, co tutaj robimy?
A więc w sposób mechaniczny zdejmujemy kolejne warstwy po prostu wtórnych tynków, które w trakcie tutaj jakby panowania różnych instytucji miały miejsce podczas remontów no, różnego typu. Właśnie jak tutaj widzimy, mamy łata na łacie, niektóre są starsze, niektóre świeższe. Generalnie chodzi nam o to, żeby dojść do warstwy oryginalnej tynku i żeby była ona, znaczy żeby, no tak, do tej najstarszej warstwy, <laughs> powiedzmy, o tak, po prostu. No i uzyskujemy to poprzez mechaniczne czyszczenie skalpelami, centymetr po centymetrze, ukazując właśnie te pierwotne polichromie.
Co ciekawego udało nam się odkryć do tej pory?
No, do tej pory mamy tutaj girlandy, girlandy, na których środkach zawieszone są piękne bukiety kwiatów. Nie, nie, nie widać tego tak dokładnie, nie na wszystkich, nie, nie na wszystkich ścianach to tak ładnie się zachowało, ale będzie to można w pewien sposób, powiedzmy, później odwzorować. Jak już pierwszą się wypunktuje, czyli jakby farbą wypełni te brakujące warstwy, to będziemy już mieli wzór i wedle tego wzoru zrobimy po prostu repliki. Na przykład w niektórych miejscach okazało się, że drzwi były poprzesuwane, że, no, że po prostu był zupełnie inny układ tutaj jakby wejść, ponieważ znamy historię pałacu i wiemy, że która część była najstarsza, a które części...
Ten remont na początku dwudziestego wieku, prawda?
Mhm.
Zmiana charakteru użytkowania niektórych pomieszczeń i wynikające z tego remontu.
Tak, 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 tak. Mhm. Tak.
A coś na temat tej smoły, którą chłopacy tu właśnie...
Tam może widać troszeczkę, nie? Bo
Tak, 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 tu jest ta smoła.
A tak, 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 tak. Ta intrygująca smoła na
No, jakby stwierdzono, że jest tak duże, taka duża wilgotność już od dawna, dawien dawna. No i po prostu smoła była najwidoczniej użytkowana do jakiegoś rodzaju impregnacji przed wilgocią. Więc jakby do tej warstwy, znaczy do tej wysokości ścian, gdzie widzimy, to jest jedyna, jedyny kawałek lamperii, której, która udała nam się odkryć zachowanej, ponieważ reszta została właśnie w ten sposób zaimpregnowana smołą, czyli wszystkie oryginalne tynki zostały skute do żywej cegły, zaimpregnowane i położone zostały nowe tynki wtórne.
W następnej, tutaj mamy, tutaj mamy ornamenty roślinne, natomiast w ostatniej, następnej sali udało nam się odkryć coś arcyciekawego, prawda?
Mhm, tak.
Panteon cesarzy, myślicie?
No, to są takie medaliony, które przedstawiają jakiś, no nie wiem, greckich, rzymskich, ciężko powiedzieć, to już historyk sztuki musi się wypowiedzieć na ten temat. E, tak, w takim dosyć ciekawym układzie, takie medaliony, no będzie to naprawdę reprezentacyjna sala, mogę powiedzieć. E, ta i, i, i tamta obok, a jeszcze u kolegów też e, znalazły się ciekawe rzeczy, więc to wszystko tej ostatniej, mhm, tam gdzie tam z tym białym kominkiem.
To w tej sali po...
Tak, no i z piecem, o, tak, tak. No a niestety we wszystkich innych pomieszczeniach wszystkie polichromie, które najprawdopodobniej były takich jak i fasety, czyli sztukaterie, które widać po nich ślady pod sufitami, zostały po prostu, pozbyto się ich i e, są nie do odtworzenia. Mhm. Także nie wiemy. No rozety zachowały się też, wszystkie, we wszystkich, nie, w prawie wszystkich pomieszczeniach, ale najprawdopodobniej będą też rekonstruowane w tych pomieszczeniach, w których nie ma. Będą do, do, dosztukowywane, o, że tak powiem.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie. No, jesteśmy w drugim pomieszczeniu, w części najstarszej, tej pierwotnej, pałacowej, znaczy no dworkowej, tak, no, pałacowej, tak. No i tutaj mamy przedsta- przedstawione medaliony w ornamentach kwietnych również, bogato rozmalowanych na takich plafonach, nazwijmy to. Jeszcze niedokładnie wiadomo, kogo przedstawiają, jakie postacie, ale to wszystko myślę, że jest do ustalenia. Widzimy na przykład miejsce tutaj, w którym stał piec, najprawdopodobniej ustawiony w dziewiętnastym wieku. I po zdjęciu demontażu tego pieca okazało się, że za nim również są tak, te medaliony, znajdują się malowidła. I mamy tutaj no, dużo ciekawych ornamentów, które myślę, no, dojdą do świetności, o, po naszej, z naszym wspólnym wysiłkiem.
Tak.
Co jeszcze można powiedzieć? Też pozbyto się sztukaterii w tej, w tej sali. Zachowała się również rozeta.
Pomieszczenie zostało jeszcze wtórnie, było podzielone ścianą, która została już wyburzona, nie, nie, nie ma już tej ściany. No i, i, i dalsza część pracy, impregnacja, a później punktacja i, i wszystko, scalanie kolorystyczne po prostu.
Drodzy Państwo, znajdujemy się przed pałacem, dworem na ulicy Mielęckiego w Koźminku. Wykonujemy w tej chwili remont. Zaczęliśmy wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku. Koniec remontu przewidywany jest na jesień roku dwa tysiące dwudziestego. Pałac, który przechodził różne koleje losu, początkowo w rękach prywatnych, na początku dwudziestego wieku, po drugiej wojnie światowej oczywiście trafił w ręce państwowe. Ostatnimi tubylcami albo właściwie mieszkańcami byli, były dzieci z przedszkola. Niestety na stan postępującej dewastacji, silne zawilgocenie ścian. Przedszkole musiało się stąd wyprowadzić, budynek pustoszał. Po częściowym remoncie dachu no, nastąpiła decyzja dzięki o całkowitym remoncie, dzięki podjętym staraniom, pozyskaniu środków unijnych. W pałacu tym powstanie siedziba organizacji samorządowych, Gminnego Ośrodka Kultury, strażaków, orkiestr oraz każdego, kto będzie chciał nas odwiedzić. Dodatkową atrakcją, ale także wyzwaniem było odkrycie zabytkowych polichromii. Przystępując do remontu, mieliśmy nadzieję, że to odkry, że odkryjemy coś więcej niż dwa kawałki.
Problem jest taki, że wymaga to dodatkowych środków. Oczywiście polichromie będą wpisane w rejestr zabytków. No i czeka nas kolejne trudne zadanie, ale myślę, że już jesienią dwudziestego roku będziemy mogli Państwa zaprosić do świeżo odkrytych wnętrz.
Drodzy Państwo, znajdujemy się w budynku kaplicy ewangelickiej wraz z mieszkaniem kantora. Słuchajcie, mamy to. Budynek, który jeszcze parę lat temu groził zawaleniem, był totalną ruiną. Zniknęły części wyposażenia, stolarki okiennej. Nie wiadomo, co stało się z dzwonami kościelnymi. W tej chwili jest po częściowym remoncie. Dwuetapowy. Pierwszy etap polegał na odtworzeniu dachu wraz z belkami, wraz z pokryciem. W tym roku krótkie zadanie, jak to mówimy, szybki strzał. Od lutego weszła firma, koniec lipca oddanie obiektu. Odtworzyliśmy stolarkę okienną i drzwiową, dach został pokryty blachotrapezem, tak jak powinien być pokryty, według oczywiście zaleceń konserwatora zabytków. Z zewnątrz budynek prezentuje się pięknie, natomiast środek, jak sami widzicie, czeka na pomysł i na pieniądze. Bo coś sensownego trzeba zrobić, budynek nie może stać pusty, nie może niszczeć. Odtworzona stolarka drewniana, nieplastikowa też domaga się ogrzewania bynajmniej plusowych temperatur w okresie zimy. Także Urząd Gminy myśli, myśli co tu zrobić. Najsensowniejszym pomysłem byłoby tutaj przeniesienie biblioteki. Nasza biblioteka koźminecka obecnie mieści się na powierzchni stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Tu mamy przestrzeń ponad dwa razy większą. Mamy wspaniałą akustykę. Oczywiście nad wszystkim czuwa też konserwator zabytków, także też będzie narzucał nam jego, jego pomysły, jego zalecenia będą nam ograniczały nieco naszą swobodę ruchów, ale myślę, że przy tak pięknej przestrzeni historycznej i zabytkowej, bo kościół tutaj stoi od bodajże dziewięćset piątego roku, myślę, że coś wspólnymi siłami uda nam się fajnego zrobić.